Hej, witam, tutaj Kosper, jest ze mną Julka, jak zawsze, Wróblewska ta sama. Nie zmieniałem jeszcze modelu i jak zawsze będziemy otwierali razem słodycze, ale tym razem to nie są japońskie przysmaki. Mm, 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 mm. Są to przysmaki z e, Los Angeles, Kalifornia, ale właśnie nie wiemy, czy to są przysmaki tylko i wyłącznie z U S A, czy przysmaki z całego świata. Przekonamy się.
Znowu z tym nożem? O, a! No dawaj mi to!
Otwieramy. Otwier- nie, nie, czekaj. Nóż i kobieta to jest... W kuchni ci dam, ale nie, nie w dużym pokoju. Nie, mm, mm. W kuchni tylko ona może noża używać. Gotowa? Uwaga, moi drodzy.
Załamujesz mnie dzisiaj, Kosper.
Moi drodzy, wielkie otwieranie.
Uzyskałam. Masz coś jeszcze... Masz coś jeszcze?
Naciśniecie? Naciśniecie? Mam cię.
Nie, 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 bo się serio uderzę. Jezus, zostaw.
Wracaj do mnie! <laughs> Hola!
Ola.
Hola!
Ola.
Okej, dobra, nieważne. Um,
Adventurous Eater. By...
nieważne.
Ej, no tam był autor.
<laughs> Słodycze! Po pierwsze mamy prażynki ziemniaczane z Polski akurat. <laughs> Nam się uderzy. Zobaczcie, akurat dostaliśmy... Tam pokaż tam do tej kamery.
Prażynki z Polski.
Prażynki z Polski.
Michałki z Wawelu.
Zobaczymy. Dokładnie tak. Ej, co jeszcze takiego polskiego jest? Te. Eee, pie, pie, nie, z Torunia.
Pierogi.
Nie, nie, z Torunia. Pierniki z Torunia. O. Ale czekajcie, a zobaczymy skąd dokładnie.
A jeszcze to z Japonii.
Przechow... Ej, to jest serio z Polski. Przechowywać w suchym, chłodnym, bla bla bla.
Bla, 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 bla.
Masent, um, gwiazdki jakieś.
E,
Chyba orzechowe, mamy takiego orzecha. Pokaż tam do tamtej kamery.
to jest chyba japońskie.
Mhm. Ja widzę coś mega epickiego.
To?
Tak.
Haha, zarąbiste!
Ej, guma, e, to jest guma arbuzowa. Pokaż, pokaż im, a po, potem mi. Ja, te, ja też chcę zobaczyć. Guma arbuzowa, watermelon, ale z jakiego miasta, z jakiego miasta, państwa, nie, nie wiadomo, czekajcie. Nie wiem skąd.
To pewno z U S A.
Możliwe.
Ej, jest Wawel!
Jest dwa.
Wiedziałam!
Ej, patrzcie, akurat nam się trafiła polska paczka, super, ekstra, dzięki, dzięki, e, dzięki firmo
Bardzo... Z Kalifornii polskie przysmaki.
MunchPak, tak. Dzięki, dzięki. No, no, spróbujemy, zobaczymy jak smakują polskie smaki, jak smakuje Polska. Tam pokaż tutaj do kolejnej kamery. Mm, no, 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 chyba nie jest Japonia, chyba bardziej...
No jak nie Japonia?
Albo jak, może jakieś Chiny, może, nie wiem.
Może?
To są... Nie, nawet nie wiem, co, jak to nazwać, moi drodzy.
Wygląda trochę jak chińska zupka.
E, jakieś kulki? <laughs> Nie wiem, pokaż tam.
Chrupki. To jest coś jak takie musli, nie?
Takie kukurydziane, takie posklejane... O, musli, może to jest musli. Nie wiem, pokaż tam do, do kamery. I lecimy dalej. Mm, to, to, to. Jakie to ciężkie, Boże, jak moje życie. Ciężkie jak moje życie.
To jest...
To lekkie masz życie, wiesz?
<laughs> Bo jestem youtuberem. <laughs> No.
He.
Fabi, wykrzyknik, We, weź ten nóż.
Znalazł sobie pokazywać.
Ogólnie, moi drodzy, ten materiał wychodzi w czasie, gdy my jesteśmy w Hiszpanii na, po prostu na plaży albo na basenie.
Jesteśmy w Hiszpanii.
E, opalamy się z naszymi widzami, z wami albo bez was, to zależy, czy jesteście z nami tam. <laughs> No, ale jak nie, nie ma was z nami, to zbierajcie hajsy, ponieważ za rok też będzie okazja wyruszyć z nami w przygodę do ciepłych krajów, może nie już do Hiszpanii, ale na pewno w jakieś fajne miejsce. A ja mam coś rosyjskiego, z cyrylicą jakąś napisane.
Ej, Daria, <laughs> Daria nam przeczyta.
Chodź, chodź tutaj, pomogę.
Chodź, Daria. Daria uczyła się rosyjskiego, to nam przeczyta.
Co to jest napisane?
Kozniak. Kozniak.
Ko kozniak.
Ko...
Kozniak.
Kozniak. Nie wiem, nie umiem tego do końca, ale tutaj...
To jest coś z kozy?
O, czemu to jest tak ładnie?
No, napiszcie w komentarzu, co to jest.
A my lecimy dalej. O, znowu... Znowu rosyjska hałwa. Ha, hałwa.
O! Przeczytał! Przeczytał poro ten, cyrylicy.
Tak, hałwa.
Hałwa.
Znaczy, w sumie wiedziałem, co to jest i tak wiesz. <laughs> Ale udaję takiego mądrego poliglotę.
Ale...
E, uwaga, uwaga, hałwa.
Słuchaj, chciałam jakoś ci podbić, po prostu podbić twoją erudycję, inteligencję, bo wiem, że z tobą jest bardzo źle, ale...
<laughs> Chciała, chciała dla mnie dobrze. Dziękuję. Nie jest źle ze mną, ale dziękuję za, za to, że, że starałaś się mi pomóc, bo ogólnie... O. Pokaż. A, kancho. Kanho, kan... Nie wiadomo, jak to jest japońskie, to kanho, a jak to jest europejskie, to ka kencho.
Kancho. Kancho.
Choco biscuit. To są jakieś ciasteczka pewnie z, z czekoladą w środku, jak jest to na opakowaniu. Z jakimiś takimi buźkami śmiesznymi. No pokaż to, pokaż to tam. I... Uuu, moi drodzy, mamy gumy bananowe.
Co?
Fruit candy. Gumy bananowe, które są... Nie wiadomo z jakiego... O, tam jest made... Czekaj, czekaj, czekaj. Tam jest napisane. Chyba gdzieś to było. Tajwan.
Tajwan.
Z Tajwanu.
Z Tajwanu.
Gumy z Tajwanu. Spoko, to... To brzmi całkiem ciekawie.
Sensationally.
Mm, to brzmi tak mm, intensywnie. Pokaż tam do kamery. I ja myślę, że otworzymy sobie coś.
Eee, pewnie wiesz, co to z Polski najlepsze.
Co możemy otworzyć? Nie, nie, nie. Ja wiem co. To, to, to.
To?
To otwórzmy.
Dobra.
Pachnie mega dziwnie. Tak, tak jak, jak zupka, jak zupka chińska.
O, jak taki kurczak. Jak zupka, mówiłam, zupka jakaś.
Właśnie jedna na trzy, cztery.
Dobra. Trzy, cztery.
Mało smaku ma w ogóle. To bardziej pachnie niż smakuje. Tak o. To wygląda tutaj.
No to jest takie... Niby zupka chińska. Hmm.
Takie słabe w sumie. To jest...
Tutaj jest napisane, że...
Cing Chang Chung.
Nie wiem co. Nie, to jest słabe, mi się to nie tak, tak nie bardzo. A otwórzmy polskie prażynki, co? Polskie, kurcze, rodowite prażynki. Z misiem jakimś tam. Zobaczymy, czy polskie prażynki są dobre. Jakieś takie gumowe. Ale dobre, lepsze niż te Cing Ciang Ciong. Ta paczka była spoko, ale myślę, że wolę stricte paczki z Tokio, z Japonii, bo wiecie, ja jestem maniakiem japońskiej kultury i chyba Japonia jest lepsza.
Passionate.
Dobra. Czuć banana, takiego intensywnego, sztucznego banana, takie wiecie, jak, jak są takie cukierki bananowe albo jakieś draże, to ma taki właśnie smak tego banana. Tyle, wystarczy na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie, łapkujcie w górę. Pamiętajcie, że od pierwszego sierpnia e, leci e, tydzień z Kosperem i Julią, bo też tam będzie na materiałach, ponieważ to będzie vlog z Hiszpanii.
Już się boję.
Dziękuję za oglądanie, pa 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 pa, łapki w górę, komentarze!
Więc pokazać łapki w górę, pokazując łapkę w dół?
Nie, łapki w górę i komentarze na dole.
A, <laughs> okej.
Link blue. No, siema, elo.
<laughs> Siema.